piątego listopada w Urzędzie Miasta i Gminy w Krynicy-Zdroju odbyło się spotkanie w sprawie problemów komunikacyjnych związanych z płynnością ruchu w rejonie ronda przy Kościele Zdrojowym. W spotkaniu oprócz władz miasta i krynickich radnych wzięli udział również przedstawiciele Zarządu Dróg Wojewódzkich w Krakowie, Rejonu Dróg Wojewódzkich w Nowym Sączu, Policji i Straży Miejskiej. W sprawę rozwiązania problemu osobiście zaangażował się również marszałek województwa małopolskiego Witold Kozłowski.
Przez Krynicę w ciągu doby w tych szczytowych okresach przejeżdża około dziesięć do jedenastu tysięcy pojazdów. To naprawdę tutaj nie ma takiego złotego środka, który by można było zastosować i znikną nam korki. Tutaj te przejścia dla pieszych, no wydaje się, to sprawdziło się w Krościenku nad Dunajcem. Wydaje się, że trzeba będzie jednak odsunąć od samego ronda. Nie jestem do końca pewny, to będziemy badać, bo to już dzisiaj decyzja zapadła, że zlecimy badanie tego, tego problemu, czy światła sygnalizacyjne nam tutaj pomogą, czy nie.
Po spotkaniu odbyła się wizja lokalna w rejonie ronda przy Kościele Zdrojowym. Uczestniczyli w niej między innymi przedstawiciele Zarządu Dróg Wojewódzkich w Krakowie.
Pomysłów było kilka. Natomiast takim najważniejszym pomysłem jest to, że przystępujemy do opracowania badań, które będą modelowały rozwiązania i odpowiadały na pytanie przed ich wprowadzeniem w, w terenie, czy są wystarczająco skuteczne, no i oczywiście jakie będą za sobą pociągały koszty, bo to też dla nas jest bardzo istotne.
Podczas spotkania udało się również wypracować rozwiązania, które zostaną wprowadzone w życie jeszcze przed sezonem zimowym.
Spróbujemy na sezon teraz zimowy zlikwidować jedno przejście dla pieszych tymczasowo na ulicy Zdrojowej. Przy bardzo dużym ruchu będę, będę, będę delegował strażników miejskich, żeby, żeby na ulicy Piłsudskiego, tutaj przy przejściu przy kościele, kierowali ruchem pieszych, jeżeli ten ruch będzie bardzo duży. Natomiast tutaj na Płaskiego jest tutaj najmniejszy problem i, tak, i tutaj to, te przejścia zostaną bez zmian. Zobaczymy, jak to się będzie kształtowało. Zarząd Dróg Wojewódzkich przy okazji przygotowuje analizę modelową dotyczącą możliwych rozwiązań. Model teoretyczny na podstawie danych, które są z ronda, będzie pokazywał, co należy poprawić, a my praktycznie będziemy dokładać swoją cegiełkę, patrząc na jak wygląda rzeczywiste natężenie i przebieg ruchu.